Jeszcze weźmiemy dla mnie kalendarz i kredki, tak?
Mamo, czemu ta pani ma kija?
To jest laska, żeby się podpierać.
Bo jest stara?
Brajanusz! Zostaw dzieciaka, mówi, co widzi.
A ty jesteś stara z babcią i nie masz kija.
Przestań.
Śmierdzi tu. Mamo, puściłaś bąka? Fu!
Uspokój się, to mógł być ktoś inny.
Ktoś się spierdział. W przedszkolu zawsze mówimy na głos.
Bo na dworze morze.
Ta stara pani się do mnie uśmiecha. Fu, to ona puściła bąka!
Chodźcie, idziemy.
Kupisz mi popcorn?
Nic ci nie kupię, bo jesteś niegrzeczny. Babcia ci kupi, Januszek. Tak, tylko to.
Dlaczego ten pan ma różowe włosy?
<laughs> To jest pani Magda.
To jest pan, co ma włosy jak baba.
Brajanusz, nie wolno tak mówić, przeproś. Dziękujemy, do widzenia. Ty dziś przeszedłeś samego siebie. Daj ty spokój dzieciakowi, Irena. Stara kobiecina popuściła w dziale kryminalnym, tak że musiałam przejść na romanse, bo można było zdechnąć. Przy kasie chłop przebrany za babę. A ty dziecku mówisz pani Magda. Puknij ty się w łeb, Irena. Świat zwariował. Chodź po popcorn, Januszek, z babcią.